Patrz na to, jak gruby tu jest.
Halo, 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 ha, halo, halo, oj, halo, <laughs> halo.
Co? Gdzie pan jest? Gdzie pan jest? A to pan! A to pan!
Dzień dobry.
Znowu pan tu przyszedł?
Mhm.
Co pan tu robi?
Wiszę, ale wy, wyższą prędkość gruby miej trochę, wiesz, bo łatwiej ci będzie utrzymać równowagę, jakbyś trochę szybciej jechał.
Tak?
Nauka surfera.
<laughs> Jak grubas odpieprza tutaj.
Tak.
Szybciej, gruby! Im szybciej, szyb, im szybciej, tym lepiej, tak?
I trochę bardziej tą nogę do
Profesjonalista zaprezentuje, jak to się robi. Jedzie mocne. Pokażę wam coś. Gościu wyjął tłumik, nie? Powiedział, że ten, że oszczędza na wadze i no i wyjął tłumik, no. Pozdrawiam. Dobra, jedziemy ten, robić u mnie hak. Y, Mosznego do, do Dina zaprowadzimy. Hak jest tutaj, o. Tam mniej więcej. Jesteśmy pod Dildosem, kupi, kupiłem ten, kupiłem Timbarka. Czujesz to? Czujesz, czujesz to?
Nie.
A, no, a, dobra. A. Grubas tu przyjechał, nie?
Jak ja go kupiłem, to on miał rozwalone gniazdo micro U S B, potem chłop e, ładował go w plecaku i się rozwaliło.
Tutaj rowery jego dwa. Przyjechał na dwóch rowerach, on jest jakiś nienormalny. Jeszcze mój rower rozebrał. Ja nie wiem, nie wiem, co się z tym grubym dzieje.
I z tatą udało mi się to naprawić.
Dobra, jesteśmy w garażu, będziemy zdejmowali to gówno. Będziemy naprostować to gówno. Będzie git.
To jest też basowanko. Popej mnie katuje kamerą, swojego vloga nagrywa.
<laughs> Dobra, jesteśmy tutaj w ten, to jest kolega nasz, przyszedł, pojawił się.
Basowanko z Maxem.
Tutaj ten, lody są.
To będzie chyba jego pierwsze basowanko.
Tak, dobra, zamykamy drzwi, żeby nie budzić sąsiadów, nie?
Będzie grubo. Żeby nie budzić sąsiadów. Sprzętu coraz więcej. Witamy na kanale u Popeja. E, u do mnie film ma, kameruje Max, nowy operator, kamerzysta.
Dobra, przykleiło się już.
E, Popej za pomocą sąsiadowego imadła, be, jego imadło, ale takie trochę jak sąsiadowe.
Moje madło.
Moje imadło. Popej za pomocą imadła będzie, będzie prostował hak przerzutki. Popej ma tu jakieś części rowerowe, patrzcie. Przerzutka. Doduś to.
Madu skacze jak pojebany.
Imadło skacze. Ogólnie patrzcie, to jest rower Popeja, full góral taki. Kiedyś był mój, kiedyś na nim jeździłem. To znaczy potem był Popeja, potem Popej mi go dał. Jeździłem na nim chwilę. O, Popej robi. Patrzcie, dociskanie. Dobra. Prostowanie ciąg dalszy. Szwagier to jebnie. Jak tam idzie panu? Mówisz?
Nie, nie można za- przedobrzyć, nie?
Nie można przedobrzyć, no właśnie, nie wolno przedobrzyć.
No właśnie, już taki, już... Dobra, jest idealnie, idealnie prosto.
No, bez kitu.
Idealnie. Patrzcie, widzę, patrz.
Patrzcie, palec grubego.
A przerzutka już za założona jest. Gruby kręć. Kręć, gruby.
Nagrywasz? Dobra. Efekt końcowy przerzutki. Tutaj będziemy przerzucać. Oj, źle wy... A nie, dobrze. A nie.
Nie grał. <laughs> Ej, co jest?
Chłopie, ja zrobiłem dużo ujęć kiedyś i mi się nie nagrały.
Ale dlaczego to się nie grało?
Byliśmy na szachtach. Nie nagrywa ci się, bo nie masz miejsca w pamięci.
No właśnie.